Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się, że patrząc na telefon, zobaczyłeś godzinę dwudziestą drugą dwadzieścia dwa? A może ta sekwencja liczb pojawia się w najbardziej niespodziewanych miejscach, na paragonach, tablicach rejestracyjnych czy innych codziennych przedmiotach? Nie jesteś sam z tym doświadczeniem. Wiele osób zgłasza, że widzi liczby dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa w swoim życiu codziennym, ale co to oznacza? Jaką wiadomość próbuje przekazać ci Wszechświat? W tym filmie przyjrzymy się duchowej stronie liczby dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa. Wielu wierzy, że dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa to wiadomość od aniołów. Anioły komunikują się poprzez znaki. Więc jeśli widzisz dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa, potraktuj to jako boski sygnał. To znak pocieszenia, że Wszechświat czuwa nad tobą i cię prowadzi. Pojawienie się dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa nie jest przypadkiem. To potężna wiadomość od twoich aniołów stróżów i Wszechświata, znak duchowy zakodowany w języku numerologii. Numerologia, czyli badanie liczb i ich duchowego znaczenia, uznaje dwadzieścia dwa za mistrza budowniczego, symbol precyzji i równowagi. Widzenie dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa to mocny sygnał, że jesteś w synchronizacji z Wszechświatem i otrzymujesz boskie prowadzenie. Kiedy napotkasz tę sekwencję liczb, zatrzymaj się na chwilę i zastanów się, co w twoim życiu może być nierówne. Czy są relacje, które wymagają uwagi? Czy zaniedbywałem opiekę nad sobą? Wszechświat subtelnie cię zachęca, byś skupił się na sobie, ustalił intencje na harmonię, obfitość i połączenie. Główne znaczenie dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa skupia się na dążeniu do równowagi i ucieleśnieniu wysokich aspiracji. To wezwanie do poszukiwania równowagi, spokoju i harmonii w twoim życiu. Kiedy dążysz do tej równowagi, pamiętaj o utrzymaniu pozytywnej energii. To przypomnienie o utrzymaniu równowagi między pracą a życiem prywatnym, między dawaniem i otrzymywaniem, między twoimi potrzebami a potrzebami innych. To zaproszenie do ponownej oceny twoich priorytetów i zaufania swojej wewnętrznej mądrości. Jednak dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa oznacza więcej. Symbolizuje również stabilność emocjonalną i finansową. To znak, że jesteś na drodze do stabilnego życia, obejmującego spokój emocjonalny i bezpieczeństwo finansowe. Jako liczba bratniej duszy i płomienia bliźniaczego wskazuje, że twoja bratnia dusza lub płomień bliźniaczy zbliża się do spotkania z tobą.
Ponadto liczba aniołów dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa uosabia siłę i wytrwałość. To przypomnienie, że charakter kształtuje się nie tylko poprzez pozytywne doświadczenia, ale także poprzez wytrwałość w przezwyciężaniu trudności. Utrzymuj wiarę, że ostatecznie wszystko się ułoży dla Twojego najwyższego dobra. Jesteś źródłem kreatywnej energii. Ufaj swoim pomysłom i wykorzystaj je, aby poprawić swoje życie i życie ludzi wokół ciebie. Niezależnie od tego, czy chodzi o twoje zawodowe działania, czy relacje osobiste, twoja determinacja i cel są widoczne, gdy wielokrotnie obserwujesz godzinę dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa. Pomyśl o tych interpretacjach. Miłość wszechświata wykracza poza relacje osobiste. Jest nieskończona, podobna do bezkresnego oceanu, którego wszyscy jesteśmy częścią. Przyjmij miłość zarówno jako podróż, jak i cel. Liczba dwadzieścia dwa rozpala duchową jasność i wewnętrzny spokój. Daje możliwość przekształcenia Twoich marzeń w rzeczywistość i połączenia się z wieczną miłością i światłem. Widzenie dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa sugeruje, że jesteś dostrojony do zbiorowych energii. Ogromne możliwości czekają na Ciebie, jeśli nauczysz się skutecznie kanalizować tę energię. Więc następnym razem, gdy zauważysz dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa, poświęć chwilę na refleksję. Wszechświat i Twoi aniołowie komunikują się z Tobą. Zachowaj optymizm, ufaj procesowi i bądź pewien, że jesteś na dobrej drodze. To nie przypadek. To uniwersalny dialog. Wszechświat potwierdza, że wspólnie przeżywamy tę podróż. Nigdy nie jesteś sam. Pamiętaj, że Wszechświat jest zawsze z Tobą, prowadząc Cię i kochając. Za każdym razem, gdy widzisz dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa, wiedz, że jest to delikatne przypomnienie o tym uniwersalnym połączeniu. Dziękujemy za obejrzenie. Jeśli ten film okazał się pomocny, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować naszego kanału. Życzymy Ci dnia pełnego spokoju, miłości i światła. Do zobaczenia wkrótce.